Siemano, ja jestem Jakub, a dzisiaj jest ze mną
Szmak.
i będziemy nagrywać Skywars.
Na, na serwerze Vertes.
A więc, a więc zaczynamy. Yy, kompas.
Chodź, chodź na mleczko jeden. Mleczko.
Mleczko jeden, dobra.
Jest ja koło ciebie.
Każe się. A tam się.
Koło ciebie.
Ej, ilu go? A dobra, tu jest jeszcze roz... Roka za bo. Boże. trzydzieści sekund jeszcze. A to jest ten serwer, co tu Ender Smoki latają?
Eee, chyba ja.
Mhm. Ale te Ender Smoki nas w ogóle biją, czy co?
Nie wiem.
Dobrze, fajne itemy. Haha.
Ja mam takie słabe i ty. Może w drugiej skrzynce by nam miał lepiej.
Ja mam w jednej taki słaby, a w drugiej mam fajne. Ej, są trzy skrzynki.
Nie, kajci.
No, tam jest jedna z, koło piecyka schowana. Czekaj, zrób most.
Robię.
Zrób most.
Jako zaś moc.
Most!
To są
No serio.
No bo gościu miał łuk, co podpalą. Ale będę cię obserwował.
Dobra. Nie mam żadnego fajnego miecza, ci powiem. Nawet craftingu nie dali. Kolejny od... Aha, to taka muzyka, jak ktoś ginie. Dobra.
To są, mo- ej, to są moje itemy, chodź tu, mam nawet fajne. Budki mam fajne. Tutaj.
Ale ja nie mam klocków.
Ała, zestrzelił mnie i się pola. Ha. No i jak się się dał wykiwać banalnie. O nie, jak on mnie tak snajpi.
Bo się widać.
Ha, strzały mi się chyba skończyły.
Wiesz, że on cię nie może snajpnąć, bo ja mu na drodze stoję?
Jak on to może robić?
Idę za siebie!
No i zabił mnie. Łe, łe.
Mam mleczko trzy! Mleczko trzy!
To muszę... Dobra, mleczko trzy.
Teraz y, chyba... Dobra, nie możesz bić, bo mi na inne poszli coś.
To ostatni, mle...
No.
ostatni puste.
Nie, on już wlazł na coś innego.
Dobra, ja wbiłem na mleczko dwa. Czekaj, pogłośnię trochę głos.
Jakie mam fajne ity.
No to dobrze. Tylko szkoda, że masz fajne ity, ale nie na tym serwie co ja. Samo przepuścił.
To idę kogoś ubić.
Nie, nie, nie! Ha. To dobrze. O, najbardziej lubię statek. Naj... Najlepszy. Lubię. Co? To będę dał na to? To co? Co ja tak? Zejdź. No tu jadymy. Dobra, zobaczymy.
Mhm. Gangster to... Nie mam. Ej, ja mam maczuga Herkulesa.
Ona jest fajna.
Co ona robi?
A czemu ty na polski nie zmienisz
To zmieniam może.
ustawienia?
Hmm, Polski.
Ja mam po polsku.
Czekaj, bo mi się teraz to wszystko zmienia. I teraz mnie w tym czasie ktoś zabije, zobacz. Bo, bo, no i...
Ale co ci się zmieniło?
No, no na polski. Lepiej... System. Nic fajnego nie mam ci powiem. Co za potek. Cheese.
Ej, a może potem zagromy na Survival Gamesy?
Mogę, mem?
Ej, to potem na przykład y, po jakimś czasie jak wrzucisz ten filmik, nie?
No.
To Skywarsy już nagromy.
No mogę, mem. Czemu mi się to...
No nie, <laughs> to już był na końcu tego parkura, co ja na spawnie.
Spadłeś?
No ale z tego parkura na spawnie.
Jezu, ale tak... No i zginąłem.
Dobra, to chodź na mleczko dwa, cztery, pięć teraz.
Na co?
Wiesz? Dobra, już nie możesz wyjść.
No nie chodź tak szybko.
A idziemy potem, idziemy potem na Survival Gamesy po tej rundzie.
Mogę iść, kajcie się.
No ja już się na taki, co na pewno żeś nie jest, taki rudy dwa. Możesz, jak chcesz, to możesz patrzeć jak grom. Jak, bo tam są takie lawy, nie? Jak wejdziesz na ta lawa, to tam będzie taki rudy dwa i jak tam wleziesz, będziesz mnie patrzył.
Nie chcę powalczyć. Bo mam fajną mapę. Go, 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 go. Go, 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 go. Mhm. Go, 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 go. Go, go, go. Go, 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 go. Go, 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 go. Zostało pięciu graczy.
To co po tym robimy? Robimy Survival Games czy co?
Możemy. Co ja robię? Mhm. Nie, to to było lepsze.
Prawie na końcu parkura.
Ale nie mam łuku, a akurat mi się w tyle strzał trafiło.
Ej, a następny odcinek to kiedy będzie?
Nie wiem, możemy nagrać jeszcze dzisiaj.
Na przykład Survival Games. Bo tam jeszcze więcej.
No to, to skończymy i koniec odcinka chyba już będzie. Albo to jeszcze jedna runda zrobimy i koniec odcinka. Nie, nie, nie. Uff. Ła. Ej, co za nowy mnie tu bije. Ej, ej, zabił mnie. A, przeskoczyłem na czyjś. Haha.
Jo, ja se chyba coś, jaki, ja se wymienia duszę.
Ła.
Ej, ja, ja był w domku jakimś i, on, i ktoś tu zostawił rzeczy.
I ja zawsze wszystkie biorę rzeczy. Nawet jak są słabe.
Też. Kurde, weszł tu i mnie zabił.
No to na co idziemy?
Ostatnia rundka to jest. O, moje itemy. Szkoda.
Chodź na mleczko jeden.
No czekaj, nie wchodź beze mnie, bo zawsze wejdziesz pierwszy i potem ja nie mogę wejść.
To ty teraz pierwszy łazisz. Chodź na... Wlazłeś?
Chodź na lawa pierwszą, pierwsza lawa.
Ale nie wolno na lawę włazić.
Nie?
Nie.
No to na o, ostatni pusty.
Chodź na mle... Dobra, idź pierwszy. Dobra. Jest ja koło, koło ciebie.
Kaj.
Tu koło ciebie.
Tylko że ja nie mam tego zbliżenia.
Spróbuj.
Lego. Dobra.
Mm, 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 mm.
Za trzydzieści sekund w końcu to. X D.
Tu, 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 tu. Fajnie jakby się łuk mi losnął. Taki dotyk lawy. Dotyk lawy i jeszcze do tego stak strzał.
Mi się nigdy łuk fajny nie lośnie strzałami. Mi się tak nigdy. Rudy jeden. Nati dwadzieścia soj, Rudy jeden, kto soj, Rudy jeden.
O, mam T N T! Jest!
Ja miałem T N T, ale nie miałem czym podpalić.
Będę... Wiesz,
O! W sumie to...
jaki ja mam mieczyki? Ja mam koniec rozumu. Mi się...
Oj.
Mam magii... Mam... Maczuga Herkulesa.
Ona, ona nic nie robi chyba.
Jest... Jaki ja mam ity, ja mam chyba najlepszy, najlepsza skrzynka mi się wylosowała.
To puść tu do mnie. Bo ja tu nie...
Z takimi itami, ale ja mam koniec rozumu mieczyk. Ja idę wyspa moja wysadzać. Redstone'em.
Ale ja nie miałem brązowy mieczyk zenchantowany.
Ej, ile miałeś skrzynek?
Yy, nie wiem. Ja mam kruchy dotyk i koniec rozumu.
Jestem tu. Kaj ty się, bo tam tamten na mnie poluje.
O, podpalił ją, rozwalił jedne coś. Patrz. O, rozwalił.
No i musisz mnie uratować, ja tu nie mam mieczyka nawet. Ale tam będzie skrzynka.
Patrzcie. Buda, da, da, buda, da. Patrzcie. O kurde, ja prawie spod z mapy.
Nie, tam na dole zostałeś.
Ja sam siebie, ja prawie sam siebie wysadził.
O, trzecia skrzynka się znalazł. No i tutaj, no lepsze niż to. O, łuk i jedna strzała, ale zwykle.
Ja, jak do mnie e, pół przyjdziesz, to mam zarąbiste i ty.
Może ty pierwszy do mnie przyjść?
O kurde. Nie, nie wybuchaj. Patrz na moją wyspę.
I oj, Max.
E,
<laughs> A ich Maxy. <laughs>
wiesz, że maczuga Herkulesa ona odrzuca na połowa mapy?
A, a ja co ona robi?
Ej, zrobię pomnik. Zaro. Patrzcie. Patrzcie.
Co? Czekaj, nie mogę, bo teraz robię sobie redstone. Bo będę wysadzał. Spadłeś?
Nie, taki gościu mi cały czas chce, żeby ją spod, ale już się nie dam.
Czekaj, ja go ze snajpy jakoś spróbuję chociaż.
Jak się wali!
Czekaj, ja w niego mierzę, ale z zwykłego łuczku.
On do mnie idzie, a on nie wie, że mam, że mam maczuga Herkulesa.
No załatw go!
No wiem, no tu przyjdzie.
Ła, mnie też ktoś snajpi.
To chodź do mnie.
Mhm. Poszedłbyś jak z chęcią, lecz u mnie bieda je.
Ha, zrobił przejście, mam tam iść?
No, No do mnie pójdź.
Ej, nie, jak ktoś tu przyjdzie, ni, to T N T tam doma, one wybuchnie.
Ja też mam T N T.
Ale patrz, jo, jo taki jeden sposób, jak ktoś tu przyjdzie, nie dom, no T N T jest po nim. Jo tam ida.
Wolę nie już.
Wysadza koło siebie T N T i mi nic nie zrobią.
Dobra, łatwiej. Jak mi tu ktoś przyjdzie,
No.
<laughs> to wiesz co robię. Żeby... Ja się postaram, żebyś ty wygrał bardziej. I jak tu ktoś przyjdzie do mnie, to wysadza T N T i te T N T pójdzie razem ze mną.
Po co?
No żebyś ty wygrał. Wiadomo, że ja nie wygram.
Ja koło ciebie.
No.
To czekaj, ja tam do ciebie idę.
Cały czas to godą ci. Hmm.
O, zaraz do ci, u ciebie wyda.
Ja tu sobie robię fajną bazę nawet. Mhm.
Siema! Patrz, patrz co zrobię. Patrz się.
Co?
Czekaj, no to rozwalam.
Nie, nie ładuj tu T N T.
Jednego eno.
Ale ja nie przeżyję. Ja nie mam takiego fajnego armoru jak ty.
Ej, ja ci rzucę zarąbisty mieczyk, chodź.
Daj mi jakiś mieczyk, ja nie mam miecza porządnego, no.
Chodź. Wier.
A masz więcej?
Ja, ja ci dam y, fajne te ity, chodź. Rzucam.
O, mieszyk. O, dzięki. Ale zbroja akurat mam lepszą chyba. A nie, ta jest lepsza chyba. A ta co mu? Nie, ta jest lepsza.
Dobra, tu, tu te T N T rozwala.
Co?
Uważaj. Uważaj. Uciekaj, uciekaj!
<laughs> No po co żeś to robił?
Spod. No spod ją!
<laughs> Ale po co żeś rozwalał T N T?
No myślał, że uciekniemy.
Ale jak to nie było wyjścia?
Dobra, to chodź, kończ odcinek i chodź na Skywarsy.
No dobra, to by było na tyle.
Chodź koło tym zombie, koło tego zombie.
To było takie epickie, takie tu, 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 tu.
Aj! <laughs> Ej, czekaj. No dobra. Dobra. To by było na tyle. Ja, ja, ja jestem Jacob, a dzisiaj ze mną był
Szmak.
i